Cześć, przychodzę z porównywaczem maseczek. Słuchajcie, z tej serii mm, nie urzekło mnie nic. Jakoś taka słaba ta z OLIFRAME, ta maseczka. Nic nie robi. Nic nie, nic nie zmiększa, nic nie relaks-, nie relaksuje, nawet ładnie nie pachnie. Nie wiem, jakaś tandeta totalna. No jeszcze mam dwie z tej serii, zobaczymy, jak się sprawdzą, ale to jest tandeta. Nic, nie polecam. Za to druga <clears throat> rewelacja LIRENE yy, Ladies Night, nawilżająca z szampanem i złotem. Słuchajcie, nakłada się, ona ma już w ogóle kolor taki mega złocisty, świecący, jak, jak żarówka. Pachnie brzoskwinią. I słuchajcie, robi faktycznie dobrą robotę, bo się bardzo y, mięciutka twarz na, po nim robi, po niej. Także do niej na pewno wrócę. Czemu pachnie y, brzoskwinią? Nie wiem, może ten szampan brzoskwinią pachnie. Złoto nie pachnie wcale, więc słuchajcie, tu polecam w stu procentach. Naprawdę robi dobrą robotę i nam odświeża twarz, już nadaje błyski w ogóle miękkości. A tej nie polecam, no bo taka jakaś dziwna jest. Ani nie pachnie, ani nic nie robi. Zwykłym kremem można się posmarować. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.